Cześć! W związku z zimowymi wyprzedażami na Steam chcemy przedstawić Wam najlepsze oferty gier co-op, które udało nam się znaleźć. Jeśli jesteście zainteresowani, zachęcamy do zerknięcia na pełny materiał na naszym kanale. Zapraszam do zestawienia. Shing! Dynamiczny beat'em up inspirowany anime, wciel się w ninja i z finezją szlachtuj demony. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, cztery pięćdziesiąt dziewięć z obniżką dziewięćdziesiąt pięć procent. Bound by Blades. Kooperacyjny action R P G, gdzie główną osią gry jest walka z potworami i bossami. Wspólnie polowania, crafting i bossowie. Od jednego do dwóch graczy online, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt procent zniżki. Castle Crashers. Kultowy beat'em up z humorem, ochrona królestwa, ratowanie księżniczek i rozwój postaci. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, pięć trzydzieści dziewięć i dziewięćdziesiąt procent zniżki. Risk of Rain. Wymagająca platformówka roguelike. Walka na obcej planecie z losowymi falami wroga. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, siedem dziewiętnaście, osiemdziesiąt procent zniżki. Cobra Kai, The Karate Kid Saga Continues. Beat'em up zainspirowany kultowym serialem, rozwijaj style walk ośmiu grywalnych postaci, od jednego do dwóch graczy lokalnie, siedem dziewiętnaście, minus dziewięćdziesiąt procent zniżki. Jelly Break Deluxe. Kolorowa, dynamiczna platformówka trzy D, współpraca i zagadki, środowiskowe w świecie żelków. Uratuj je przed Evil Blobem. Dwóch graczy lokalnie, siedem dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt procent zniżki. Biped. Kooperacyjna gra logiczna oparta bardzo na idealnej synchronizacji ruchów dwóch robotów. Dwóch graczy lokalnie lub online, osiem zero dziewięć, osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Dead Island Definitive Edition. Zombie survival na tropikalnej wyspie od Techlandu. Od jednego do czterech graczy online, osiem czterdzieści cztery, dziewięćdziesiąt procent zniżki. Green Hell. Realistyczny survival w amazońskiej dżungli. Crafting i walka o przetrwanie. Od jednego do czterech graczy online. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć złotego i dziewięćdziesiąt procent zniżki. Portal dwa. Kultowa gra logiczna od Valve. Tryb kooperacyjny oparty na komunikacji i zagadkach w tytułowych portalach. Dwóch graczy lokalnie lub online, dziewięć dziewiętnaście, osiemdziesiąt procent zniżki. Left four Dead dwa. Klasyczna kooperacyjna strzelanka osadzona w świecie apokalipsy zombie. Od jednego do czterech graczy online, dziewięć dziewiętnaście i jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Niflheim. Survival R P G w klimatach nordyckim z piękną grafiką dwa D. Wciel się w awatara nordyckiego wojownika. Walka, crafting i eksploracja. Od jednego do czterech graczy online, dziewięć dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt procent zniżki.
The House of the Dead Remake. Klasyczny rail shooter z zombie w odświeżonej wersji. Od jednego do dwóch graczy lokalnie, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to dziewięćdziesiąt procent zniżki. Spirit of the Island. Relaksujący sandbox ekonomiczny, kooperacyjna R P G i symulacja życia na tropikalnej wyspie. Odbudowa wyspy i współpraca. Od jednego do czterech graczy online, dziesięć dziewiętnaście i jest to osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Never Alone. Klimatyczna platformówka oparta na kulturze Inuitów. Nuna i Lis poszukują źródła wiecznej zamieci, która zagraża przetrwaniu wszystkiego. Od jednego do dwóch graczy lokalnie, dziesięć siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt procent zniżki. Portal Knights. Sandbox R P G w trzy D z budowaniem, walką i eksploracją. Udowodnij, że jesteś prawdziwym rycerzem portali. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, dziesięć siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Warhammer Vermintide dwa. Kooperacyjna rzeźnia F P P rozgrywająca się w apokaliptycznych czasach końca w świecie Warhammer Fantasy. Od jednego do czterech graczy online, dziesięć siedemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt procent zniżki. Warhammer Chaosbane. Hack and slash w stylu Diablo w uniwersum Warhammer Fantasy. Staw czoła hordom chaosu. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, dziesięć siedemdziesiąt dziewięć złotego. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt procent zniżki. We Were Here Too. Asymetryczna gra logiczna silnie oparta na komunikacji. Odkryj tajemnicę mrocznego zamku. Dwóch graczy online, jedenaście czterdzieści dziewięć, jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Children of Morta. Fabularny roguelike o rodzinie bohaterów z pięknym pixel artem. Od jednego do dwóch graczy lokalnie lub online, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, minus osiemdziesiąt pięć procent zniżki. A Way Out. Emocjonująca, fabularna gra zaprojektowana wyłącznie pod kooperację. Ucieknij z więzienia. Jeśli jesteście ciekaw, możecie znaleźć materiał o tej grze u nas na kanale, jest zarówno recenzja, jak i gameplay. My jako kanał naprawdę polecamy gierkę, bo wciągnęła nas na kilka godzin i ma naprawdę bardzo dobrą fabułę. Dwóch graczy lokalnie lub online, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, super cena, minus dziewięćdziesiąt procent zniżki. Flying to the Finish. Chaotyczny wyścig połączonych linią postaci. Kampania dwóch graczy lokalnie lub online, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Dying Light. Pierwszoosobowy survival R P G z parkurem i z zombie. Od jednego do czterech graczy online, trzynaście czterdzieści osiem, jest to osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Unravel dwa. Klimatyczna platformówka oparta o współpracę dwóch połączonych ze sobą włóczkowych postaci. Dwóch graczy lokalnie, trzynaście czterdzieści osiem złotego, jest to osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Battletoads. Nowoczesna wersja klasycznego beat'em upa żabami, od jednego do trzech graczy lokalnie, trzynaście czterdzieści dziewięć, jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki.
Broforce. Pikselowa akcja pełna chaosu i humoru. Dla fanów bohaterów kina akcji lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online trzynaście pięćdziesiąt dziewięć i jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Materiał o tej grze też możecie znaleźć u nas na kanale. Polecamy. Dużo frajdy, dużo zabawy, dużo fanu, śmiechu i przede wszystkim jest to gierka, którą można odpalić zarówno na pięć minut, jak i na godzinę. Polecamy. Hot Brass. Taktyczna gra SWAT z naciskiem na precyzję, z widokiem z góry i ciekawą oprawą graficzną w stylu gry planszowej. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online trzynaście pięćdziesiąt dziewięć jest osiemdziesiąt procent zniżki. Divinity Original Sin. Rozbudowane R P G z pełnym trybem kooperacji od twórców Baldur's Gate trzy. Od jednego do dwóch graczy lokalnie on lub online czternaście dwadzieścia dziewięć jest to dziewięćdziesiąt procent zniżki. Trine dwa. Baśniowa platformówka logiczna. Wciel się w rycerza, maga lub łuczniczkę. Od jednego do trzech graczy lokalnie lub online czternaście trzydzieści dziewięć i jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Torchlight dwa. Klasyczny action R P G w stylu Diablo. Od jednego do sześciu graczy online czternaście trzydzieści dziewięć jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Helldivers jeden. Wymagająca kooperacyjna strzelanka w stylu Starship Troopers z widokiem z góry. Za demokrację! Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online czternaście trzydzieści dziewięć jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Materiał możecie znaleźć też u nas na kanale, jeśli jesteście ciekaw, razem z gameplayem. Bardzo humorystyczna i wciągająca gierka, w której można z kumplami postrzelać do hord potworów, robaków i robotów. Polecamy. For the King. Turowy roguelike R P G inspirowany planszówkami. Od jednego do trzech graczy lokalnie lub online czternaście trzydzieści dziewięć złotego jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Titan Quest. Mitologiczny action R P G osadzony w starożytnej Grecji, Egipcie i Azji. Od jednego do sześciu graczy online czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Journey. Artystyczna przygoda z subtelnym trybem online. Szybuj ponad zagrzebanymi w piasku ruinami. Elementy online do dwóch graczy czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki. From Space. Twin stick shooter z hordami obcych. Od jednego do czterech graczy online czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Suicide Squad. Dynamiczna gra akcji w świecie D C. Od jednego do czterech graczy online piętnaście siedemdziesiąt jest to dziewięćdziesiąt pięć procent zniżki. Trine trzy. Kolejna odsłona baśniowej serii Trine o przygodach drużyny bohaterów, gdzie rozwiązujemy różne zagadki logiczne. Od jednego do trzech graczy lokalnie lub online piętnaście osiemdziesiąt jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Rayman Legends. Szybka platformówka z Raymanem w roli głównej, dorównująca grom od Nintendo z wąsatym hydraulikiem. Od jednego do czterech graczy lokalnie piętnaście dziewięćdziesiąt osiem złotego i jest to osiemdziesiąt procent zniżki.
The Forest. Survival horror z otwartym świecie. Walcz jako rozbitek w tajemniczym lesie o przetrwanie. Od jednego do ośmiu graczy online jest to szesnaście pięćdziesiąt pięć złotych, minus siedemdziesiąt siedem procent zniżki. Conan Chop Chop. Lekki roguelite akcji w świecie Conana. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online. szesnaście sześćdziesiąt dziewięć jest to minus siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Grim Dawn. Mroczny action R P G z rozbudowanym systemem klas. Wkrocz do świata apokaliptycznego fantasy, w którym ludzkość znajduje się na skraju wyginięcia, a żelazo jest cenniejsze niż złoto. Od jednego do czterech graczy online, siedemnaście dwadzieścia cztery złotego i jest to osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Children of Morta. Gra o rodzinie bohaterów, wersja z dodatkami. Od jednego do dwóch graczy lokalnie lub online, osiemnaście dwadzieścia dwa, jest to minus osiemdziesiąt procent zniżki. Back four Blood. Duchowy następca Left four Dead. Trafiasz w centrum wojny z robaczywymi, będący niegdyś ludźmi, aktualnie żywicielami śmiercionośnego pasożyta. Od jednego do czterech graczy online, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt jest to dziewięćdziesiąt procent zniżki. The Elder Scrolls Online. M M O R P G w świecie Elder Scrolls, tryb online, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem, jest to minus siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Dead Island dwa. Brutalna akcja z zombie w Los Angeles. Od jednego do trzech gracza online, dwadzieścia jeden dwanaście złotego, jest to dziewięćdziesiąt procent zniżki. Torchlight trzy. Kolejna odsłona serii Action R P G. Od jednego do czterech graczy online, dwadzieścia jeden czterdzieści cztery złotego, jest to minus osiemdziesiąt pięć procent zniżki. Trine cztery. Kolejna część baśniowej serii o drużynie bohaterów, logiczne zagadki do rozwiązania, od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt dziewięć złotego, osiemdziesiąt procent zniżki. Resident Evil pięć. Horror akcji z pseudo-zombie zaprojektowanymi pod grę w duecie. Od jednego do dwóch graczy lokalnie lub online, dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia pięć groszy. Jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Overcooked dwa. Imprezowy chaos w kuchni. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, dwadzieścia dwa czterdzieści dziewięć złotego, jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Lego Star Wars The Skywalker Saga. Pełna saga Star Wars w humorystycznej wersji Lego. Dwóch graczy lokalnie, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent zniżki. Figment dwa. Artystyczna przygoda osadzona w ludzkim umyśle. Pokonaj muzycznych bossów. Od jednego do dwóch graczy lokalnie lub online, dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, osiemdziesiąt procent zniżki. Aliens Fireteam Elite. Kooperacyjna strzelanka w świecie obcego. Od jednego do trzech graczy online, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt procent zniżki.
The Ascent. Cyberpunkowy twin stick shooter R P G od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, trzydzieści jeden złotych, minus siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Darksiders Genesis. Izometryczny hack and slash z jeźdźcami apokalipsy. Zwiedzaj niebiańskie i piekielne lokacje od jednego do dwóch graczy lokalnie lub online, trzydzieści dwa złote czterdzieści dziewięć groszy, siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Lego Harry Potter Collection. Magiczna przygoda w świecie Harry'ego Pottera w wersji Lego. Dwóch graczy lokalnie, trzydzieści trzy złote sześćdziesiąt groszy, osiemdziesiąt procent zniżki. Conan Exiles. Sandbox Survival w brutalnym świecie Conana. Czterech graczy online, serwery dedykowane nawet do siedemdziesięciu graczy. trzydzieści pięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze, siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Overcooked All You Can Eat. Kompletna wersja Overcooked. Od jednego do czterech graczy lokalnie lub online, trzydzieści pięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze, siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Monster Hunter Rise. Dynamiczne polowanie na potwory, gdzie ważną rolę odgrywa przygotowanie się do walki. Od jednego do czterech graczy online, trzydzieści pięć złotych i osiemdziesiąt groszy, osiemdziesiąt procent zniżki. It Takes Two. Fabularna gra zaprojektowana wyłącznie pod kooperację, gdzie sterujesz postaciami zamienionymi w lalki ludzi. Dwóch graczy lokalnie lub online, trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt osiem złotych, jest to osiemdziesiąt procent zniżki i my jako kanał polecamy tą grę, możecie znaleźć gameplay u nas na kanale. Polecamy. Borderlands dwa. Klasyczny, zabawny looter shooter F P S. Od jednego do czterech graczy online, trzydzieści dwa złote dwadzieścia dwa grosze i siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Divinity Original Sin dwa. Jedno z najlepszych R P G z pełnym koopem od Larian Studios. Od jednego do czterech graczy lokalnie. Bez moda można grać w tą grę w dwie osoby, z modem można rozszerzyć zabawę do czterech graczy, e, online i jest to czterdzieści czterdzieści dziewięć złotego, siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Halo. Komplet klasycznej kultowej gry F P S Halo, koop kompania online loka- lub lokalnie, czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt pięć złotego, jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki. Tiny Tina's Wonderlands. Fantasy looter shooter w stylu Borderlandsów od jednego do czterech graczy online, czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt i jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Gotham Knights. Akcja w świecie D C skupiona na współpracy, wciel się w członków Bat-rodziny, Batgirl, Nightwinga, Red Hooda oraz Robina. Od jednego do dwóch graczy online, pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt, jest to osiemdziesiąt procent zniżki. Total War Warhammer trzy. Strategia czasu rzeczywistego z ogromnymi kampaniami co-op. Od jednego do ośmiu graczy online, siedemdziesiąt dwa dwadzieścia pięć złotego, jest to siedemdziesiąt pięć procent zniżki.
Mamy nadzieję, że przedstawione wyżej tytuły przypadną Wam do gustu. Dajcie znać w komentarzach, w co wy gracie w koopie. Chętnie posłuchamy Waszych opinii. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, zostawić komentarz, l- łapkę w górę. Wpadajcie też na Discorda, gdzie umawiamy się na wspólne granie, oraz na Reddita, gdzie możemy pogadać o świecie gier. Zapraszamy.